Sezon pierwszy, odcinek pierwszy, part 2. I zmieniona też jest nazwa mojego serialu, teraz się nazywa Spiderman, ale z Miguelem Oharą. Ała, moja głowa, co się stało? Ja chyba zemdlałem. Ła, ała. Dobra, spróbuję wstać. Dobra, wstoję. Fu, sieciami się przytrzymałem. Tylko, że co z Miguelem i czemu Tony leży, co? A, ja cię. Ua. Ten twój kolega mnie walnął. Ała. Nie, nie umiem wstać. Dobra. Nie umiem wstać. Co? Ała. Ale z tego bambika. Bambik. Dobra. Musimy znaleźć kolejnego. Ech. Ech. Kolejnego super złoczyńcę. Potrzebuję go. Kryć się, to jest drugi najbardziej, nawet nie umiem już mówić. Kryć się. Jestem. Połóż się. Robię mu ciosa. Ała. Dobra, nieważne, dostałem ciosa od niego, ale... O nie. Gdzie oni są? Słyszałem ich. Czy to są oni? To są oni. Biegnę na nich. Nie. Ach, o, pff, ała. Nie. No dobra, dostał od kogoś chyba. Nie wiem, uciekamy. Czemu to... Dobra, uciekamy na Mount Everest. Albo na szczyt Diablo Chairs. Dobra, na szczyt Diablo Chairs. Tak umiem ustać. Ui! Ja nie lecę na szczyt Diablo Chairs, ja lecę gdzieś indziej. Uhu! To jest najlepsza kryjówka. Mogę się tu położyć. A, dobra, ja też tam lecę. Ach, dobra. Biorę sieć i próbuję to ustawić. Ck. Uhu! A, jak fajnie wylądowałem. Misja zaliczona. Oni tam spali, a tam potem wyszło takie coś. I tu się otwarło. Uwaga, pod tymi magzakami było co? Było w tym, uwaga! No i trzeci i pierwszy najstraszniejszy super złoczyńca na świecie.
I kolejnego ranka on miał chip i umiał latać. Przyleciał do nich i tutaj ich nastraszył o 3:00 w nocy. Ja cię kręcę, ja! O, prawie, prawie coś mi się stało. Ja cię. Dobra, skaczę tu. Ła, dobra, położę się. Ała, moja głowa. Dobra, co to za jakieś małe kupsko? A, to chyba w ogóle był najsłabszy. Umiem robić takie drifty. Co ci się stało? Ach. Ała, dostałem. Nie, on jest jednak zbyt potężny. Wepchnął mnie w jakąś dziurę, nie umiem stąd wyjść. On mną steruje. Ała, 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 ta ręka to on. Bye, bye. Ała. Spiderman dostał tak. Ała. I dał mu głowę na pożarcie drugiemu najmocniejszemu superzłoczyńcy. I on został zabity. Przez kogo? Przez sieć Spidermana. Bo go walła. Misja zaliczona z tym typem. Trzecie to znowu jakby znaleźli dziwne coś. Uciekali i znaleźli to. Czyli znaleźli tą skrzynię, skąd się on wychował. Znaczy, skąd on wyszedł. Ech. Co? Co? Nie. On... O... Dobra. Idę to otworzyć. No, nie da się... Nie, to zaraz się przewali. To jest takie mocne. Ech. Dobra. Czas pomóc mi. Czyli... O, nie, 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 nie. A, co się ze mną stało? Czemu jestem czarny? Nie wiem. Kim ty jesteś? Biorę tu. A. Kim ty jesteś? Tego wcześniejszego nie było przez chwilę. Bo takie nagle. Kim ty jesteś? Takie snajperko.
Ciąg dalszy nie nastąpi. Następny odcinek będzie nie wiem kiedy, za może jutro, albo nie wiem. Zobaczymy jeszcze, bo jutro muszę przesłać te dwa odcinki na YouTube'a. Więc zobaczymy, jak to się ułoży. No, moi widzowie muszą mieć co oglądać przy wielkanocnym stole, znaczy na rano, nie? Albo tak wieczorem, potem po południu. Zależy, kiedy idą. Kiedy będą chcieli obejrzeć. No więc to nie, do jutra albo do nie wiem, do kiedy. Ja to już jakby na YouTube wysłałam, ale to jest wiadomość do moich jakby, no do mojej klasy, bo tam oni mają to przedpremierowo. Jak widzowie moi to oglądają, ale nie liczy się mój kolega ani nikt. A to bym dostał, jak jest ktoś moim kolegą, to to dostał przedpremierowo, a tak to ogólnie premierowo dostaliście ci, którzy nie są moimi kolegami. To nara!